Tak. A co to za dziwny Duster w Essentialu? A nie, to Renault Kadjar. Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Łukasz, jesteście na kanale craVe DRIVE. Dzisiaj przejedziemy się Renault Kadjarem z 2019 roku z silnikiem 1.3 benzynowym. Zobaczymy, czy to jest jakaś alternatywa dla Dacia Duster. Chodzi o wersję wyposażenia, to nie jest to może najmocniejsza wersja wyposażenia, ale to może właśnie fajnie, bo jest to taki materiał porównawczy, czy kupić sobie na przykład nowego Dustera bardziej przypakowanego, czy może Kadjara, który zaczyna się teraz obecnie w cenniku ponad 100 tysięcy złotych grubo. Natomiast tutaj może jeszcze parę rzeczy brakuje do tej najmocniejszej wersji. No ale zobaczymy w ogóle, jak Renault Kadjar zniósł próbę czasu przez 3 lata, co tutaj się podziało w tym samochodzie. Przejedziemy się kawałek, zobaczymy, czy warto. Jak zwykle od strony użytkownika. Nie będziemy sprawdzać żadnych osiągów, newtonometrów i innych cudów. Spojrzymy od strony tak praktycznie kupującego, czy chcielibyśmy taki samochód kupić dla siebie, czy wygodnie się tym samochodem podróżuje. Także sprawdzamy, jak zawsze, kolejne auto. Jeszcze nie zdążyliśmy dobrze wyjechać na drogę, a pierwsze już takie obserwacje z punktu widzenia jak zwykle użytkownika, czyli ten hamulec tutaj automatyczny no, zachowuje się dziwnie, on czasami potrafi ten samochód przytrzymać przy ruszaniu. Natomiast skrzynia biegów, pierwszy kontakt, gałka ok, natomiast jest troszeczkę za mała, moim zdaniem no ta gałka mogłaby być troszeczkę większa, ta dłoń tutaj nie leży pewnie na gałce zmiany biegów. Wybieranie biegów mniej więcej porównywalne do wiadra z kisielem, czyli precyzja tutaj wybierania tych biegów jest taka sobie, powiedzmy. W Dusterze na pewno jest to lepiej rozwiązane niż w tym konkretnym egzemplarzu. Może nowe modele, które nie mają już ze sobą 3 lat użytkowania, zachowują się lepiej. Natomiast sprawdzamy to, co mamy w chwili obecnej dostępne. Dobra, wyjeżdżamy na trasę. Druga sprawa to dźwięk tego migacza, który jest na starcie od razu super irytujący. Samochód, jeśli chodzi o samą jazdę, nie jest zbytnio komfortowy. Od razu na starcie słychać, jakbyśmy podróżowali w jakiejś takiej metalowej puszce. Wygłuszenie w tym samochodzie naprawdę słabo. Jak kiedyś jeszcze oglądałem ten samochód w salonie, jak te Kadżary się pierwsze pojawiały, no to miałem wrażenie, że ten samochód jest naprawdę spoko i wydaje się, że na drodze będzie bardzo wygodnie się nim podróżowało. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, że przejażdżka tym samochodem, już trochę pokonałem nim kilometrów, nie jest za specjalnie przyjemna.
Cofanie i czujniki parkowania w mojej ocenie działają z dużym opóźnieniem. Miałem kilka razy taką sytuację, że mijałem przeszkodę już powiedzmy sobie jakiś czas temu, a czujniki dopiero się odzywały, że coś tam stoi, chociaż za samochodem wtedy już kompletnie nic nie było. Więc jeśli chodzi o działanie czujników parkowania tylnych, troszeczkę działa to dziwnie. Kolejny minus w mojej ocenie to układ kierowniczy, który jest bardzo, bardzo delikatny. Tym samochodem, nie wiem czy widać to na filmie, ale buja jak szalony, więc prowadzenie jest takie mocno niepewne tego auta. Ono się jednak... Kierownica chodzi luźno w zakrętach i przy pokonywaniu jakichś tutaj skrętów na pewno to wspomaganie działa fajnie, natomiast sama pewność jazdy z tym układem kierowniczym no, pozostawia dużo do życzenia. Zjedziemy sobie trochę z trasy na bok, pokażę Wam samochód z zewnątrz, w środku, spojrzymy na detale, zobaczymy, jakie jest zużycie materiałów po 3 latach. A przy okazji przejedziemy się taką polną drogą, żeby zobaczyć, jak to zawieszenie sobie radzi właśnie w takim troszeczkę innym terenie niż droga asfaltowa. Tym samochodem bardzo mocno buja, to zawieszenie jest bardzo miękkie, także jeśli chodzi o podróżowanie w jakichś takich terenach nieutwardzonych, to tym samochodem na pewno dosyć mocno buja, ale przy okazji trzeba powiedzieć sobie, że też dobrze wybiera te nierówności tego zawieszenia, nie słychać jakiegoś stukania, więc można by rzec, że jest w kierunku jazdy komfortowej. Ok, gasimy auto. Pokażę Wam tutaj, jak samochód prezentuje się z zewnątrz. Obejrzymy go troszeczkę w środku, z przodu, z tyłu, zajrzymy do bagażnika, tak jak od strony użytkownika i zastanowimy się, czy ten samochód byłby jakąś alternatywą przy zakupie na przykład Dacia Duster. Oczywiście zakładając, że przy samochodzie nowym musielibyśmy sporo dołożyć, ale patrząc na rynek wtórny, w samochodach trzyletnich na przykład można już by było próbować w niższej wersji wyposażenia znaleźć właśnie taki pojazd dla siebie. Już chyba wejdzie to jako standard, ale przetestujemy sobie zamykanie drzwi, jaki to daje odgłos. Także jest w miarę ok, powiedzmy sobie, że drzwi sprawiają przynajmniej od strony akustycznej wrażenie, że są solidne. Natomiast jeśli chodzi, patrzcie, o jak gdyby wyprofilowanie boczków drzwi, to te drzwi są stosunkowo takie cienkie, chude bym to nazwał, czyli nie sprawiają wrażenia masywnych, a przy okazji też nie sprawiają wrażenia bezpiecznych. Ok, no to karta w dłoń i robimy sobie obejście samochodu z zewnątrz. Karta standardowa, renówkowa, natomiast to, co po tych 3 latach można zauważyć, że karta już jest dosyć mocno przytyrana, natomiast ona już, nie wiem czy będzie to słychać, trzeszczy dosyć mocno, jeśli chodzi o plastiki. O, mamy tutaj, zobaczcie, mistrza drugiego planu. Witamy. Wychodzimy na zewnątrz. Obejrzymy sobie samochód Bezkluczykowy system zadziałał gdzieś w odległości mniej więcej 1,5 metra od samochodu. Złożył lusterka. Auto z zewnątrz prezentuje się w następujący sposób. I tutaj taka minuta komentarza. Tak jak już wcześniej wspominałem, no wydaje się, że ten samochód gdzieś tam na katalogach jest prezentowany jako samochód duży i też tak samo jak stał w salonie, wydawało mi się, że on to jest bardzo duże auto. Natomiast w rzeczywistości przy już takim bliższym poznaniu na pewno ten samochód nie jest jakiś ogromny i w porównaniu z Dusterem wcale nie widzę tutaj jakichś specjalnie dużych gabarytowych różnic, więc od strony takiej wielkości to ten samochód wcale jakiś do ogromnych nie należy. No tak od strony użytkownika, no to trzeba na pewno oddać to, że ta linia boczna samochodu jest bardzo ciekawa, te przetłoczenia tutaj na boku samochodu wyglądają całkiem ciekawie. Także jeśli chodzi o linię boczną, ten samochód wygląda całkiem atrakcyjnie. Jeśli chodzi o tył samochodu, ładnie, ale bez szału. Natomiast jeśli chodzi o przód, no to mamy tutaj ten taki charakterystyczny dla Renówek duży grill. Natomiast to, co mnie irytuje, to zobaczcie, jak tutaj jest wymyślona ta maska przednia, że tutaj ona zachodzi, pokażę Wam to z boku, tak daleko za znaczek. I w pierwszym momencie, jak odbierałem ten samochód, to miałem wrażenie, że mam maskę po prostu otwartą i chciałem ją domykać. Natomiast ona tak po prostu sobie wygląda. Ok, żeby tutaj za długo nie spędzać czasu nad oglądaniem samochodu, przechodzimy szybciutko do wnętrza. Lusterka nam się otworzyły. Samochód wygląda w sposób następujący. Ta wersja, tak jak wspominałem, wyposażenia nie należy do najbogatszych, ale myślę, że też może być właśnie godna uwagi dla osób, które nie szukają samochodu w jakimś potwornie dużym budżecie. Jeśli chodzi o elementy wyposażenia, oczywiście tutaj wielofunkcyjna kierownica, klimatyzacja, tutaj akurat radio w takiej wersji, powiedzmy sobie, bieda edition, czyli bez żadnych tutaj fajerwerków. Skrzynia sześciobiegowa, hamulec ręczny, elektryczny, duże schoweczki na uchwyty na kubek, duży podłokietnik, naprawdę głęboki, także tutaj jeśli chodzi o podłokietnik i wygodę jego użytkowania, ok. Fotele, powiedzmy sobie, no wyglądają na wygodne, aczkolwiek takowe podczas jazdy już nie są. Przy dłuższej trasie, tak jak wiecie, ja sporo jeżdżę, okazuje się, że ten samochód nie jest zbytnio wygodny. Przechodzimy szybciutko do tyłu samochodu. Teraz fotel jest ustawiony pode mnie, czyli pod 1,93 m. Miejsca z tyłu na nogi jeszcze bardzo dużo. Także tutaj spokojnie dwie osoby dorosłe, tudzież trójka dzieci może spokojnie podróżować. Nawet zaryzykowałbym, że trójka dorosłych by się tutaj mogła spokojnie przemieszczać. Jeśli chodzi o tunel z tyłu, no to tutaj oczywiście nawiewy jeszcze do tyłu, złącza USB na dole, więc jeśli chodzi o tył, kieszenie całkiem ok. No to pora teraz na Klapę bagażnika i sam bagażnik z zamka szukamy gdzieś tutaj nisko, daleko nad rejestracją, to jest tutaj gdzieś już na samym dole, ale jest typowy taki renówkowy. Otwiera się gruba, masywna, wielka klapa. No i okazuje się, że tutaj pokazuje się naszym oczom wcale niezbyt duży bagażnik. To taka stosunkowo mała roleta już coś tutaj nam zdradza, że tego bagażnika tutaj zbyt wiele nie będzie. No dlaczego? No sporo nam tutaj uciekło na te schowki takie, które tutaj mamy tak zwaną podwójną podłogę. Otwórzmy sobie tutaj. Te schoweczki są dosyć duże, można by było sporo tutaj jednak zmieścić. To jest jakaś płyta obłożona cienkiej, niskiej jakości filcem, wyjmowana, więc bardzo często przy wyjmowaniu tych półek dzieje się tak, że ta półka zostaje nam w ręku. Ok, no to można to wyjąć, natomiast przy takim użytkowaniu to się kończy później tak, że o, tak jak ja mam teraz, że jeżeli mamy jedną rękę wolną, to jest walka, żeby to potem umieścić we właściwym miejscu. W konfiguracji podstawowej tego bagażnika nam tutaj za wiele nie zostaje, ta podłoga jest wysoko. Na plus to, że ta podłoga się wtedy równa z progiem załadunku, także może do takich kwestii zakupowych byłoby wygodne, ale na pewno jakbyśmy jechali na wakacje, to chyba trzeba by było jednak tą wierzchnią warstwę zdemontować. Poniżej oczywiście miejsce na koło, tudzież w moim przypadku zestaw naprawczy i troszeczkę miejsca na jakieś swoje szpargały jeszcze obok. Można tutaj jakieś klucze dodatkowe, swoje jakieś rzeczy upchnąć pod tą drugą podłogą. Żeby za długo nie podróżować po bagażniku, lampka, haczyk, haczyk, lampka, koniec. To właściwie wszystko, co możemy tutaj w tym bagażniku znaleźć. Myślę, że przy testach takich samochodów też będzie ważne to, czy to zamykanie klapy jest wygodne. Tutaj nie mamy klapy żadnej elektrycznej, więc zamykamy sobie ją przy użyciu jednej ręki. Zobaczymy, czy tą klapę nam się uda zamknąć. Ok, po prostu tą klapę łatwo udało się zamknąć. Ona faktycznie się zamknęła, a nie tylko przymknęła, więc to jest na pewno ok. To, co mi się na pewno podoba w tych samochodach, to bardzo duże, fajne logo producenta z fajnym, błyszczącym napisem pokazującym, jaki to model. Chromy z boku na pewno robią dużą robotę. Jeśli chodzi o koła, no to tutaj wzór felg też na pewno bardzo fajnie no, nadaje taką dynamikę do tej kwestii wizualnej auta. Te przetłoczenia, o których wcześniej wspominałem na drzwiach tylnych i przednich, też na pewno nadają tutaj charakteru. Lampy w renówkach, przynajmniej w moim odczuciu, są bardzo ładne. Także ogólny wygląd samochodu na pewno na plus, bo film zaczynaliśmy z samymi minusami. Natomiast auto prezentuje się całkiem ciekawie. No i teraz jedno zasadnicze pytanie, czy wydałbym 100 tysięcy, czy nawet ponad 100 tysięcy na taki samochód?
Szczerze powiem, że chyba nie. Jednak tutaj będziemy w tych filmach nawiązywać troszeczkę do tego modelu, którym jeździłem poprzednio, czyli Dacia Duster. Myślę, że w tych pieniążkach ciężko na razie, na przykładzie tego modelu, szukać tutaj, żeby to było lepsze rozwiązanie niż wcześniej wspomniana Daćka. Dajcie znać w komentarzu, czy ten samochód Wam się podoba. Może znajdą się tutaj też użytkownicy Renault Kadjara, którzy wypowiedzą się, jak Wam samochód się sprawuje przy dłuższym trochę użytkowaniu niż tak jak ja testuję samochody. Na pewno będziecie mieli do powiedzenia dużo więcej, także podzielcie się w komentarzu swoimi opiniami, a ci, którzy nie mają takiego samochodu i być może szukają samochodu dla siebie, dajcie znać, czy taki samochód w ogóle braliście pod uwagę. Ja z tego miejsca żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Jak zwykle życzę Wam szerokości i wybieram się na wycieczkę Renault Kadjarem. Trzymajcie się, cześć!